Jak widzieliście, w kilkanaście sekund otworzyłem drzwi z taką oto standardową wkładką. Zrobiłem to, ponieważ zgubiłem klucz do warsztatu i chciałem też przy okazji pokazać Wam, jak łatwo można otworzyć takie drzwi przez osoby niepożądane, jeżeli wkładka jest źle dopasowana. O co chodzi? Tutaj w tym miejscu wkładka jest bardzo cienka i bardzo łatwo jest ją złamać. Jeżeli wkładka jest źle dopasowana do drzwi, czyli jest za długa i wystaje powiedzmy pięć milimetrów nawet wystarczy, czy tam centymetr, bardzo łatwo możemy ją złamać. Dlatego wkładka powinna być dopasowana tak, by wystawała maksymalnie trzy milimetry. Dodatkowo zaślepka tutaj ta powinna być wykonana z jak najgrubszej blachy i nie posiadać plastikowych elementów. Jeśli macie kogoś, kto ma źle zamontowaną wkładkę, pokażcie im ten filmik. Trzymajcie się, tymczasem.